Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I'm Father Peter Tukei, a priest from the Diocese of Kotido in Uganda. I was ordained in 2005 and I'm making 20 years a priest this year. One of my parents is alive, my mother, and my father passed away in 2023. I have 5 sisters and 3 brothers. I've been in Poland for 2 years and I'm now working and preparing to defend my doctoral dissertation at Cardinal Stefan Wyszyński University in Warsaw. The church in Poland pays for my stipend and I'm grateful for the help given to me in my studies. Today, I'm in your parish to pray and ask for help in the treatment of the cataract patients in the Central African Republic under the campaign The Eyes for Africa.
Jestem ksiądz Peter Tukei, kapłan z diecezji Kotido w Ugandzie. Zostałem wyświęcony w 2005 roku. W tym roku obchodzę 20-lecie mojego kapłaństwa. Jedno z moich rodziców żyje, to mama, a tata zmarł 2 lata temu. Mam 5 sióstr i 3 braci. Jestem w Polsce od 2 lat, pracuję i przygotowuję się do obrony doktoratu na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Kościół w Polsce opłaca moje stypendium i jestem wdzięczny za wsparcie, jakie otrzymuję podczas studiów. Dzisiaj jestem we waszej parafii, aby prosić o pomoc w leczeniu pacjentów chorych na zaćmę w Republice Środkowoafrykańskiej w kampanii o nazwie Oczy Afryki.
Today we celebrate the feast of the two pillars of the church, Saints Peter and Paul. Very different characters, both were transformed by their encounter with the Lord and united in their witness to Him. Peter, a fisherman from Bethsaida in Galilee, was chosen by Jesus as the leader of the apostles and the rock on which he would build his church. Paul, a devout, zealous Pharisee from Tarsus in Asia Minor, was also chosen by the risen Christ to bring the gospel to the Gentiles.
Dzisiaj obchodzimy święto dwóch filarów Kościoła, świętych Piotra i Pawła. Byli to bardzo różni ludzie, ale obaj zostali przemienieni przez spotkanie z Panem i zjednoczeni w świadectwie o Nim. Piotr, rybak z Betsaidy w Galilei, został wybrany przez Jezusa na przywódcę apostołów i skałę, na której Jezus zbuduje swój Kościół. Paweł, pobożny, gorliwy faryzeusz z Tarsu w Azji Mniejszej, również został wybrany przez zmartwychwstałego Chrystusa, aby zanieść Ewangelię poganom.
Our gospel today recounts Simon's confession of Jesus is the Messiah, the Son of the living God. Simon was never afraid to speak up and say what he thought even when his companions were reduced to silence. Acknowledging the divine inspiration behind Simon's words, Jesus replies, "You are Peter, the rock, and on this rock I will build my church, and the gates of the underworld shall not prevail against it."
Dzisiejsza Ewangelia mówi o wyznaniu Szymona, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga Żywego. Szymon nigdy nie bał się zabrać głosu i powiedzieć, co myśli, nawet gdy jego towarzysze milczeli. Rozpoznając boską inspirację stojącą za słowami Szymona, Jezus odpowiada mu: Ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą.
The affirmation of Peter as the leader of the group of the apostles shows that Jesus works through forgiveness and reconciliation. It also reminds us that the church is not a community of perfect disciples, but of sinners who have been forgiven of their guilt. No matter how often we fail, Jesus never withdraws his love from us.
Utwierdzenie Piotra jako przewodniczącego grupie apostołów pokazuje, że Jezus działa poprzez przebaczenie i pojednanie. Przypomina nam również, że Kościół nie jest wspólnotą doskonałych uczniów, ale grzeszników, którym przebaczono winę. Bez względu na to, jak często zawodzimy, Jezus nigdy nie wycofuje swojej miłości do nas.
Paul, the greatest missionary of all time, a tireless voyager, bearing the new faith to the farthest corners of the known world. The greater part of the Acts of the Apostles is devoted to the missionary journeys of Paul. Luke presents him as initiating a new age in mission, the age that takes the gospel beyond the rather confined circle of the apostles and gives concrete expression to its universal relevance. It was Paul who sowed the seeds of the Christian faith in many of the great centers of the Roman civilization of his day. He was also a man acquainted with the suffering, which is a manifestation of divine power at the heart of weakness.
Paweł, największy misjonarz wszechczasów, niestrudzony podróżnik, niósł wiarę do najdalszych zakątków znanego świata. <clears throat> Większa część dziejów apostolskich poświęcona jest jego podróżom misyjnym. Święty Łukasz przedstawia go jako inicjatora nowej ery w misji. Ery, która wyprowadza Ewangelię poza dość ograniczony religijnie i kulturowo krąg apostołów i daje konkretny wyraz jej uniwersalnemu znaczeniu.
To Paweł zasiał ziarna wiary chrześcijańskiej w wielu wielkich ośrodkach cywilizacji rzymskiej ówczesnego czasu. Był również człowiekiem, który poznał cierpienie, które stawało się przejawem boskiej mocy w sercu pełnym słabości.
Dear brothers and sisters in Christ, in the poorest countries of Africa, the loss of sight due to cataracts results in the dramatic deterioration in the living situation of patients for material reasons. They have no chance of an operation. They lose the opportunity to work and earn money and consequently fall into poverty. And they suffer because they lose hope for help. They do not receive pensions, nor are they covered by any social care. Without the help of loved ones or people of goodwill, their lives become vegetative without any prospect of changing the situation.
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, w najbiedniejszych krajach Afryki utrata wzroku z powodu zaćmy powoduje dramatyczne pogorszenie się warunków życia mieszkańców. Z przyczyn materialnych nie mają oni żadnych szans na operację. Tracą możliwość pracy i zarabiania pieniędzy, w konsekwencji popadają w ubóstwo i cierpią, ponieważ tracą też nadzieję na jakąkolwiek pomoc. Nie otrzymują rent, emerytur, ani nie są objęci żadną opieką socjalną. Bez pomocy bliskich lub ludzi dobrej woli ich życie staje się wegetacją, bez perspektyw na zmianę tej sytuacji.
The blind, often over 60, live in crumbling clay huts and are left to fend for themselves. Mere 500 zloty is all it takes to have eyesight restoring cataract surgery. This is the cost of the medicines and lenses needed to cure one person.
Niewidomi, często po 60. roku życia, mieszkający w rozpadających się glinianych chatach, są pozostawieni sami sobie. Zaledwie 500 zł wystarczy, aby zoperować zaćmę i przywrócić im wzrok. Tyle kosztują leki i soczewki potrzebne do wyleczenia jednej osoby.
In the Diocese of Bouar in the Central African Republic, the ordinary Bishop Mirosław Gućwa would like to conduct sight-saving operations for patients in the area he administers. In addition to the expertise and experience of the medical staff, specialized equipment and medicines are needed.
W diecezji Bouar w Republice Środkowoafrykańskiej pochodzący z Polski ksiądz biskup Mirosław Gucwa chciałby przeprowadzić operację wzroku dla pacjentów mieszkających w jego diecezji. Oprócz wiedzy i doświadczenia personelu medycznego potrzebny jest specjalistyczny sprzęt i leki.
The Polish volunteers, experienced ophthalmologists from Wielkopolska, have been restoring sight to sick people in the Central African Republic since 2018. They've already operated 913 people. Today, patients feel well, have gained sight, can work and support themselves, and volunteers wish to continue organizing more trips.
Polscy wolontariusze, doświadczeni lekarze okuliści z Wielkopolski od 2018 roku przywracają wzrok chorym w Afryce. Przeprowadzili już operację 913 osobom. Dzisiaj pacjenci czują się dobrze, odzyskali wzrok, mogą pracować i samodzielnie się utrzymywać, a lekarze wolontariusze chcą organizować kolejne wyjazdy z pomocą.
Sisters and brothers, you may never go to Central Africa or meet these sick people in person, but by the power of His word, the good news, Jesus sends you on a mission to restore sight to the blind, includes you in His saving task, and invites you to prayer and generosity for those who are losing hope. He assures you that mercy is the gift of the blessed.
Siostry i bracia, <clears throat> być może nigdy nie pojedziecie do centralnej Afryki, ani nie spotkacie osobiście tych chorych, ale mocą swojego słowa potwierdzoną ewangelicznym opisem Jezus Chrystus posyła was z misją przywracania wzroku niewidomym, włącza was w swoje zbawcze zadanie, zaprasza do modlitwy i hojności wobec tych, którzy tracą nadzieję. I daje wam zapewnienie, że miłosierdzie jest darem błogosławionych.
I thank the parish priest, Father Adam, Priest Fabian, Father Dominic, who is the main celebrant of this Eucharistic celebration, and all the priests for their kindness and welcome. I thank you all sincerely. After Mass, it will be an immense joy to meet and talk to you at the main exit of the church. For every gift, a prayer, or kind donation, I thank you most sincerely.
Dziękuję księdzu proboszczowi Adamowi, księdzu Fabianowi, sprawującemu tą Eucharystię księdzu Dominikowi i wszystkim księżom pracującym w tej parafii za życzliwość i gościnność. Przede wszystkim serdecznie dziękuję wam wszystkim. Po mszy świętej z ogromną radością spotkam się z wami przy głównym wyjściu z kościoła. Za każdy złożony dar, życzliwą modlitwę i ofiarę serdecznie dziękuję.
Niech wam wszystkim Pan Bóg błogosławi. Amen.
Thank you.